Jest to trzecia edycja rajdu rowerowego Małych Błoni.
Rekreacja i sport jest w naszym życiu bardzo ważna. Często jeździmy na rowerach, trochę biegamy w zależności od tego, jaka jest pogoda.
Jadę, żeby poznać nowych ludzi i po prostu pojeździć.
Sponsorem rajdu, sponsorem przewodnika, który podczas tego rajdu ma swoją premierę, jest firma Amber, która buduje osiedle Małych Błoni na Warszawie. Są to 92 działki w zabudowie jednorodzinnej.
From wrongs and spills, come home, but don't stay dumb for long. Long sent home from Boston, don't fall horse, don't say. We've been running round, going downtown, downtown, downtown. We've been running round, going downtown, downtown, downtown. Announcing it, it's not a form, not a phone. He knows it ain't no location. He knows I'm on, let him go, let him go. Boy, yeah, boy, you know. Announce a need, it's not a phone, not a phone. He knows it ain't no location. He knows I'm on, let him go, let him go. Boy, yeah, boy, you know.
Super trasa, bardzo fajne okolice, naprawdę miła atmosfera, warto było.
Bardzo dobrze było. Wszystkich obijałem. No i wróciłem.
Super ekstra, pogoda dopisała, mnóstwo ludzi, fajny przewodnik, więc bardzo fajne wrażenia, bardzo.
Przejechaliśmy koło miejsc, które kiedyś tętniły życiem, czyli koło ruin kompleksów zabudowy takiej rekreacyjno-wczasowej na skraju puszczy. Przejechaliśmy koło uroczego jeziora Goślickiego, zupełnie zapomnianego, zagubionego w sercu puszczy. Zajrzeliśmy do Przęsocina, gdzie jest fantastyczny kościół z XV wieku. No i oczywiście kręcąc się w tych okolicach musieliśmy zajechać do wodozbioru, gdzie jest efektowna wieża widokowa.
Jestem ze Szczecina, a w tych terenach nie byłem. Nie byłem trochę zaskoczony i krajobrazem, i różnorodnością terenu.
We've been running round, going downtown, downtown, downtown. We've been running round, going downtown, downtown, downtown. Something got visual KO. I dig it fast, so you're gonna phone it. And then who cannot feel the same? Chasing tail, away we go.
And do you want say come from wrongs and spills? Come home, but don't stay dumb for long. Long sent home from Boston.
Tak jest, nagroda główna. We dwoje to zróbcie, zróbcie to we dwoje, zróbcie to we dwoje.
Downtown, downtown. We've been running around going downtown, downtown, downtown.